Pożałują, że stawili mi czoła. Stań na drodze Noxus, a posmakujesz własnej krwi. Nie pokazuj pleców, ani nie odkrywaj szyi. Niezrównana potęga. Wyrąbać ścieżkę. Siła nade wszystko. Nie toleruję tchórzostwa. Uciekaj, słabeuszu. Nie spocznę. Znam swoje rozkazy. Prawdziwa siła. Wykorzystać ich słabość. Noxus powstanie. Ostrożnie. Z przytłaczającą siłą. Mój cel jest jasny. Pożałują, że stawili mi czoła. <laughs> Bez odwrotu. Śmierć z mej ręki. Nie popełnij błędu. Ha! O! Ha! Noxus! Rety, jak on to robi. Ja! Ha! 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 O! Noxus! Brak mi tchu. Ha! Ha! A! Ja! Ja! Ha! O! Ha! Ja! Ha!